Progres. Program Progres narodził się z wiedzy, doświadczeń i obserwacji rozwoju dzieci. Kierowany jest do wszystkich uczniów szkół podstawowych w celu podniesienia motywacji do nauki, wyzwolenia zdolności i talentów oraz zapobiegania problemom szkolnym. Ćwiczenia i zadania są formą treningu, który wydobywa potencjał intelektualny dziecka i rozwija go wszechstronnie. Progres jest narzędziem wspierającym rozwój szybkiej i efektywnej nauki. Rozwój oparty o zabawę i współzawodnictwo wyzwala pozytywne emocje, pozwala odnieść sukces, podnosi motywację i chęć do dalszego działania.